Mikołaj był, recenzja Lumii 820 była, to teraz pora na newsy ze świata technologii, w których dowiemy się, czy w końcu będą normalne procesory od Intela. Powiemy sobie, gdzie przechowywać ogromne ilości danych. Sprawdzimy, jak szybka jest Pantera, pokażemy, na czym można pograć w Angry Birds i inne gry, a także zdradzimy rąbka tajemnicy o nowym motylku i Lumii. Zapraszam do oglądania. W zeszłym tygodniu świat obiegła historia, jakoby Intel w 2014 roku miałby przerzucić się wyłącznie na produkcję procesorów korzystających z gniazda typu BGA, czyli wtopionych bezpośrednio w laminat płyty głównej. Wzbudziło to sporo kontrowersji, a głos w tej sprawie zajął nawet główny rywal Intela, czyli AMD, które stwierdziło, że obecnie nie zamierzają rezygnować z podstawek z wymiennymi procesorami. Intel musiał odzyskać głos i chwilę później wydał oświadczenie, z którego dowiadujemy się, że Intel także nie ma w planach rezygnowania z podstawek typu LGA i PGA, ale jednocześnie potwierdzono, że dla pewnych segmentów rynku pojawią się układy Broadwell w wersjach z gniazdami BGA, czyli można odetchnąć z ulgą, ale jak widać w każdej plotce jest ziarno prawdy. A może Intel po prostu badał rynek? Mamy też dobrą nowinę dla maniaków archiwizowania internetu, ponieważ Western Digital po wypuszczeniu niedawno 4-terabajtowego dysku z serii WD Black nie spoczął na laurach i okazuje się, że już trwają bardzo zaawansowane prace nad 4- i 5-terabajtowymi dyskami twardymi z serii WD Red oraz WD Green o wielkości 3,5 cala, które na rynku mają zadebiutować odpowiednio w trzecim oraz czwartym kwartale przyszłego roku. Pytanie tylko, gdzie 6-terabajtowce wypełnione helem? Firma Eurocom wprowadza na rynek nowe laptopy Panther 4.0, których główną domeną ma być wydajność, co może zawdzięczać chipsetowi X79 obsługujący procesory z serii Core i7 lub Xenon. Najbardziej wydajny układ, jaki można wybrać, to ośmiordzeniowy Xenon E5 2690 o taktowaniu 2,9 GHz. Ale to nie koniec, bo do wnętrza można zamówić sobie 32 GB pamięci RAM, 1, 2, 3 lub nawet 4 dyski twarde 2,5 cala, SSD lub HDD o prędkości obrotowej 720 oraz karty graficzne GeForce GTX 670MX, 675MX, 680M, Radeon HD 7970M lub Nvidia Quadro, dostępne pojedynczo lub w ilości dwóch egzemplarzy. Do wyświetlania obrazu służy 7,3-calowy ekran IPS o rozdzielczości Full HD, a całość zamknięta jest w obudowie, która łącznie waży 5,5 kg. A jeśli interesuje Was cena takiego potwora, to odsyłam Was do naszego serwisu FrazPC.pl. Link znajdziecie poniżej. Mówią, że należy mierzyć wysoko, no i ASUS stosuje się do tego zalecenia, bo na ostatnim spotkaniu inwestorskim oświadczył, że w przyszłym roku zamierza sprzedać 22 miliony płyt głównych, 24 miliony notebooków oraz 12 milionów tabletów, z czego przynajmniej milion ma stanowić sprzedaż urządzeń z serii Padfone. W przypadku tych dwóch pierwszych gałęzi wynik jest zbliżony do tegorocznego, ale tablety to inna bajka, bo ASUS widzi szansę na podwojenia sprzedaży.
Skąd taka wizja? Ano pewnie z takiego powodu, że na ten rok planowali sprzedać około 3 milionów tabletów, a realna liczba będzie w okolicach szóstki. No ale jeśli tablet ma nam służyć wyłącznie do grania, to po co nam Padfone? Lepiej wybrać gamepada od Archosa, który w tym tygodniu zaprezentował swój game'owy tablet działający na systemie Android. Sprzęt został wyposażony w 7-calowy wyświetlacz o rozdzielczości 1024 na 600 pikseli oraz 14 przycisków i dwóch gałek analogowych. Natomiast wewnątrz znajduje się procesor z dwoma rdzeniami Cortex A9 taktowany zegarem 1,6 GHz oraz czterordzeniowy układ graficzny Mali 400 MP, 1 GB pamięci RAM i 8 GB pamięci wewnętrznej, którą można rozszerzyć kartą microSD. Całość waży 300 gramów i ma tylko centymetr grubości, a cena to 150 euro. Od jakiegoś czasu pojawiały się informacje, iż Europa także doczeka się flagowego motylka od HTC. No i stało się, bo to oficjalnie potwierdzono międzynarodową wersję, która wbrew wcześniejszym doniesieniom nie będzie nosiła nazwy DLX, a właśnie Butterfly, czyli identycznie jak na rynku japońskim. A czym jest motylek? Ano 5-calowym wyświetlaczem LCD o rozdzielczości Full HD, procesorem Snapdragon S4 Pro o taktowaniu 1,5 GHz, 2 GB pamięci RAM, 16 GB pamięci wewnętrznej z możliwością rozszerzenia przez kartę microSD oraz 8-megapikselowym aparatem, a także akumulatorkiem o pojemności 2020 mAh. I to wszystko zamknięte w ładnej obudowie o wymiarach 143 na 75 mm i nieco ponad 9 mm grubości, przy wadze 140 gramów. Brakuje tylko ceny oraz informacji, kiedy pojawi się w sklepach. To, że Nokia ma kłopoty, wiedzą prawie wszyscy nie od dziś, ale firma stara się utrzymać na rynku, mimo że w pierwszych dwóch kwartałach tego roku zanotowała stratę w wysokości ponad 2,2 miliarda euro. Potraficie sobie to wyobrazić? Bo ja nie. Finowie, będący jeszcze do niedawna potęgą rynku GSM, dziś szukają wszelkich sposobów na ratowanie firmy poprzez redukcję zarobków i pracowników, zamykając ośrodki rozwojowe, a teraz doszło do sprzedania głównej siedziby Nokia House w Espoo za kwotę 170 milionów euro. Niemniej jednak firma nie wynosi się z budynku, bo będzie go dzierżawić. Oczywiście to rozwiązanie nie ratuje Nokii i ostatnią deską ratunku mogą pojawić się najnowsze Lumie, a jak wiemy 920 sprzedaje się całkiem dobrze. Dlatego Finowie rozszerzają ofertę o nieco tańszy model 620, który będzie działał w oparciu o system Windows Phone 8. Oprócz 6 wersji kolorystycznych smartfon oferuje 3,8-calowy wyświetlacz o rozdzielczości 480 na 800 pikseli oraz dwurdzeniowy Snapdragon S4 Plus o taktowaniu 1 GHz, pół giga pamięci RAM i 8 wewnętrznej, którą można rozszerzyć kartą microSD. Do zdjęć posłuży nam aparat 5 megapikseli, a całość zasili akumulatorek 1300 mAh. Smartfon w sklepach ma pojawić się już w styczniu w cenie 250 amerykańskich dolarów.
Smartfon Nexus 4 jest bardzo trudny do zdobycia i nie mówię tu jedynie o dostępności w wybranych krajach, ale o ogólnej dostępności, bo zainteresowanie chyba przerosło prognozy Google, który zakończył sprzedaż drogą elektroniczną w kilkanaście minut po jej rozpoczęciu, tłumacząc wyczerpaniem zapasów i kolejny rzut odłożył na kolejne 2 lub 3 tygodnie. Dodatkowo wprowadzono limit zakupów do 2 egzemplarzy. Orientacyjny czas realizacji określono na 4 do 5 tygodni. Jednakże nam udało się zdobyć jeden z Nexusów, który właśnie wyruszył do nas prosto z Londynu. Ale niestety wciąż w Polsce brakuje takiego miasta i jest jedynie Lądek. Dlatego kurier najwcześniej ma dotrzeć dopiero za tydzień. To tyle w dzisiejszych wideonewsach. Nie zapominajcie odwiedzać naszego serwisu FrazPC. Subskrybujcie nasz kanał, bo choć dziękujemy za przyszło 5000, to mamy chrapkę na więcej. No to starajcie się i do usłyszenia za tydzień, a może nawet wcześniej.